Lamine Yamal, czyli zdecydowanie obecnie jeden z najlepszych, jak i najlepszy młody piłkarz na świecie. W dzisiejszym odcinku czeka go nowe wyzwanie, a dokładniej gra w Ekstraklasie. Czy tam młody Hiszpan poradzi sobie zarówno tak dobrze, jak radzi sobie w Barcelonie i La Liga? Zobaczymy to już w dzisiejszym odcinku, a jeżeli interesuje Cię, jak to wszystko będzie wyglądało, no to odpowiedź się znajduje na filmie. A więc w dzisiejszym odcinku Lamine Yamal zagra w Legii Warszawa w P K O Ekstraklasie i zobaczymy, jak tam Hiszpan sobie poradzi, czy tam też będzie bił rekordy i będzie, co najważniejsze, no lepszy od reszty zawodników. Zobaczymy w dzisiejszym odcinku. Jeżeli takie filmy Ci się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz oraz napisz, ile według Ciebie Yamal strzeli goli w tej symulacji. Kto będzie najbliżej, dostanie serduszko i coś jeszcze fajnego na pewno. A teraz nie przedłużam i zapraszam Was do odcinka. A więc tak, jesteśmy w naszej już y, symulacji. Wejdźmy sobie do zespołu. Tutaj chyba tak się to robi. Nie mam zielonego pojęcia. Nie, to jest zespół, pokazuję tak składy. To może w składach będzie łatwiej. Też tak uważam. W składach łatwiej. No i co? No i musimy tutaj naszego Lamina Yamala znaleźć, którego no z automatu dajemy do pierwszego składu. No jest on najwyżej tutaj oceniony, więc no też powinien dostać więcej e, szans. Czy jest tutaj ktoś ciekawy, może na ławce kogo można dać? No nie wiem. sześćdziesiąt sześć to jest najniższy overall. Więc czy jest tutaj ktoś ciekawszy? O, tutaj mamy naszego, naszą przyszłość naszej prezentacji. Jego też można dać zamiast Guala, bo ma wyższy overall, a to może być dosyć ważne. sześćdziesiąt siedem, ale nie, no nie będziemy dać niższych overalli, bo tutaj też to głównie zależy od tego wszystkiego. No co, czy królem strzelców będzie Yamal? Ciężko powiedzieć, ale liczę, że będzie naprawdę dobrze. No i daj, przejdźmy sobie do kalendarza. Musimy chyba przejść tak do tego przedsezonowego na razie turnieju. No tutaj jakby Legia wygrała, to będzie naprawdę bardzo dobrze według mnie. Tutaj to pomijamy, no i czy teraz mogę? Mogę teraz dopiero sobie przejść dalej. Grudzień, no i przechodzimy do pierwszego stycznia, no tak wiadomo, Legia nie będzie jakoś dużo meczy tutaj grała. No i pierwszy mecz za siedemnaście dni ze Stomilem Olsztyn. Yy, mam nadzieję, że dobrze. Stal Mielec, co ja gadam z tym Stomilem Olsztyn? Mi się pierwsza i druga liga myli, to jest Stal Mielec przecież. Zobaczymy, jaki pierwszy wynik będzie tutaj. Czy Legia wygra? W ładnym stylu dwa do zera. Yy, po świetnym meczu Selhaka, czy jakoś tak się piłkarz nazywa, zostaje. Teraz Raków kontra Legia, no tutaj będzie ciężki mecz do wygrania dla Legii. Jest remis w pierwszym meczu. Musimy tutaj patrzeć coś po prawo, żeby widzieć jak najwięcej tego Lamina Yamala. Motor Lublin teraz kontra Legia, no nie możemy stracić punktów w trzecim meczu. Wygrywamy trzy do jednego i cały czas czekamy na to, jak zobaczymy tego Yamala. No wciąż w drużynie miesiąca czy coś, no to będzie bardzo ważne. Teraz derby, z, czy no nie derby, no ale takie El Clasico polskie z Lechem Poznań. dwa do trzech wygrywamy. No same, którego daliśmy do pierwszego składu. Idzie naprawdę bardzo dobrze i widzieliśmy drużyna Miesiąca, ale nie ma Yamala. Legia Warszawa kontra Puszcza Niepołomice trzy do jednego, więc kolejna wygrana na konto legionistów. W połowie pierwszego sezonu zobaczymy oczywiście, jak Yamalowi poszło, jak to wpłynie na jego overall. Lechia Gdańsk, czyli Beniaminek, też tutaj powinna być pewna wygrana. Jest i Yamal w świetnym meczu dostaje tytuł zawodnika meczu, więc też bardzo dobrze. Kolejny mecz z Beniaminkiem, G K S Katowice, który udowadnia nieraz, że potrafi być naprawdę bardzo groźny, a czy tutaj też będzie groźny? Jest, no niestety. Mak zostaje zawodnikiem i pierwszy mecz Legii przegrany, a w jedenastce miesiąca nie ma cały czas. Yamal znowu świetnym zawodnikiem, dwa do dwóch, więc tutaj znowu M V P, więc są już dwa M V P na miejscu Yamala, co jest według mnie dobrym wynikiem. Teraz mecz z Jagiellonią i Jagiellonia chyba tutaj wygrała, nie? Jest remis, w ogóle tutaj nam spoileruje po prawo, czy jest zawodnik meczu. Ich liga konferencji z Realem Betis trzy do zera, Real Betis wygrywa, no. W europejskich pucharach wiemy jest ciężej trochę, no ale Yamal w Lidze Mistrzów gra akurat dobrze, no też zależy pewnie od zespołu i kolejny remis, no jest coraz gorzej tutaj, jeżeli chodzi o Legię i te wszystkie wyniki, a mamy dopiero po, y, październik, y, Kapustka jeszcze z kontuzją. Generalnie jak wy to widzicie, to już widzieliście, kto został powołany. No nie gadajcie, zero zero i bramkarz zawodnikiem meczu. No nie, no tego Yamala nam brakuje najbardziej chyba. I znowu go nie ma w drużynie. Ej, czemu my trafiliśmy na Cracovię w lidze konferencji? jeden do dwóch wygrywamy. A co robi Cracovia w lidze konferencji? Oni nie grają chyba. Nie wiem, dziwne. Teraz Legia Colorius, więc tutaj też Pogoń Szczecin. No już szczerze mówiąc zapominam trochę, kiedy my ostatni mecz wygraliśmy. A nie ma nikogo w drużynie tak dalej. Rondić. Nie, no co to jest? No same remisy. Nie wiem, czy Yamal i Haaland dostaje złotą piłkę, ale nie ma tutaj nikogo i teraz kolejny mecz tutaj przegraliśmy, no. Znaczy nie, remis jest. No Jezu, który to jest remis z rzędu? Czy da się w tej karierze wygrać? To teraz z Zagłębiem mi trzeba po prostu wygrać. Nie patrzę się, nie podsugeruję prawo, ale to tak, to my, bo tutaj poznaję, trzy do zera wygrywamy. Mnie ciekawi, jak to będzie wyglądało koniec końców Yamala. Jest Yamal w drużynie w końcu miesiąca. Nie wiem, czy to kolejki, czy miesiąca, ciężko stwierdzić, ale no Yamal jest. Legia kontra Śląsk teraz i Yamal dostaje nagrodę zawodnika meczu jeden do zera, więc mógł on strzelić tej gola. Tak, to jest drużyna tygodnia, nie miesiąca. Teraz, teraz no sport, tak to się chyba czyta dokładnie. No i tutaj też chyba przegraliśmy, skoro nie, jest remis. Orsic zawodnikiem. Nawet nie wiedziałem, że Orsic gra w lidze tureckiej, tak szczerze. No ale co się czegoś uczymy. Teraz mecz z Radomiakiem i Wagner, czy to jest... Nie, Wagner to jest Radomiak Radom. No na pewno nie jesteśmy mistrzem Polski. Tak mi się przynajmniej wydaje. Mecz z Cracovią, w lidze konferencji wygraliśmy i tutaj no, same znowu zawodnikiem meczu. On naprawdę jest dosyć mocnym zawodnikiem. Nie ma znowu w drużynie tygodnia Yamala, więc tylko raz chyba ten moment był. Legia wygrywa, Bulkinia z zawodnikiem meczu, więc kolejny jakiś plus oczywiście dla Legii. Teraz mecz z Koroną.
Czyżycki, no to brzmi jak kolejny remis. No mało meczy przegrywamy, ale większość remisujemy, więc tutaj to miejsce to jest naprawdę wielk-, jedna wielka niewiadoma. Wygrywamy mecz, bo jest zawodnikiem Gual dwa do jednego, więc teraz on też tutaj zagrał, więc oni się chyba zmieniają mecz z G K S-em Katowice, który no z nami ostatnio wygrał. Teraz my wygrywamy dwa do zera. Nie ma nikogo tutaj, jest od nas, nawet nie zdążyłem zobaczyć tak szczerze, ale widzimy sześć asyst, dziewiętnaście meczy, więc to jest najlepszy wynik. No i kończymy pierwszą połowę tego sezonu. I zobaczmy zespół. Yy, składy. Jeżeli chodzi o składy, Yamal osiemdziesiąt dwa, więc tutaj więcej nie trzeba sprawdzać, ale zobaczmy sobie zespół tutaj, pod tym kątem. Yamal yy, i statystyki. dwadzieścia pięć meczy, cztery gole, cztery asysty, sześć czystych kąt. To nie jest najlepszy wynik. Tutaj yy, on jest wypożyczony, czy mi się wy-, nie, no chyba w Legii gra. Ma dwadzieścia pięć meczy, osiem bramek, jedna asysta, Gual pięć bramek, Chodyna cztery, Luquinhas pięć, więc Luquinhas oraz L-Team, pomocnicy tutaj mają o dziwo bardzo dużo goli. Więc najwięcej goli ma Nsame, no ale to było do przewidzenia. A na razie no w połowie tego sezonu Yamal lepiej sobie radzi w Barcelonie niż w Ekstraklasie, no trzeba sobie to powiedzieć. Zobaczmy sobie oczywiście jeszcze tabelę. To będzie w biurze chyba. Tak, wyniki. My jesteśmy na miejscu drugim, ale patrzcie, tutaj będzie remisów, nie? osiem remisów. dziewięć meczy wygranych, osiem remisów, dwie porażki tylko. I to jest osiem punktów straty do Lecha Poznań, trzy mamy przewagi nad, nad Pogonią Szczecin, no ale tych remisów jest, no nie oszukujmy się, stanowczo za dużo. Więc przechodzimy do kalendarza. Oj, znowu tutaj źle to naciskam. Przyzwyczajony jeszcze do tych poprzednich F I F chyba. No i co? No raczej finał Ligi Konferen-, Liga finału konferencji nam nie grozi. Teraz przerwa także sezonowa, tam miesięczna prawie. I zagramy z Pogonią Szczecin. Mamy jedenastkę roku, dużo zawodników z Barcelony. Znaczy nie wiem czy dużo, ale widziałem tam chyba De Jonga. Dużo też City. Tutaj według gry Haaland także dostał złotą piłkę. I pierwszy mecz z Pogonią Szczecin. Nie sugeruje się, kto został piłkarzem. Jest dwa do dwóch. dwa do dwóch. Więc to jest dziewiąty remis. Dziewiąty remis w tym sezonie. Piast Gliwice, jak tutaj będzie kolejny remis, to ja się naprawdę zdziwię i to mocno. Szymański. Nie, to jest porażka. To jest porażka. Porażka to jest, co się dzieje w tej symulacji, że naprawdę Legia no nie radzi sobie zbyt dobrze. Nawet mając takiego Yamala, który powinien tam coś tej jakości jednak dawać. Dziesiąty remis w tym sezonie, tym razem z Radomiakiem. To się może naprawdę tragicznie zakończyć. Wiktoria kontra Legia Warszawa i tej wygrywamy. Więc nie wiem, może się skupiliśmy na lidze konferencji, nie mam żadnego pojęcia. Teraz Śląsk Wrocław czy jakiś ofensywny remis? Nie, chyba wygraliśmy. Wygraliśmy same znowu zawodnikiem meczu. I zaraz kolejny mecz jest ten same, tylko z naszej drużyny. Kolejny mecz to jest dwumecz. W pierwszym meczu wygraliśmy dwa do jednego. Tutaj przegrywamy cztery do dwóch, więc spad-, z Ligi Konferencji odpadamy.
To chyba remis jest. Jest remis kolejny. No ciężko tutaj coś więcej. Teraz Puchar Polski ze Stalą Mielec. To był chyba pierwszy mecz w tym odcinku, w tym odcinku właśnie i tutaj też remis. Nie wiem, czy jest cokolwiek, co możemy nie zremisować jeszcze. Jest Luquinhas, więc może się udało wygrać. Wygrywamy dwa do zera. Ale jeżeli jest ten pasek, którego wy chyba nie widzicie, yy, menadżera, no to jesteśmy bliscy zwolnienia, ale da się to wyłączyć, więc nas nie zwolnią. Legia wygrywa kolejny mecz, więc maszyna rusza dopiero pod, na początku marca. Le, teraz Górnik jest Chodyna w, zawod, zawod, w drużynie tygodnia, no z Górnikiem trzeba wygrać, jest Luquinhas z zawodnikiem meczu, więc chyba wygra, wygraliśmy pięć do dwóch, więc to jest bardzo dobry wynik. No teraz trzeba się skupić już tylko na lidze. Więc nic nam się zostało, nawet nie wiadomo, czy w tym Pucharze Polski dalej będziemy grać. Mecz z Jagiellonią. Jeden z same, czyli wygrali remis. Jednak remis, The Athletic podaje, ale no... Mamy kwiecień teraz, Raków Częstochowa. Wypadałoby tutaj mecz wygrać. Ale czy to zrobimy? Zaraz się to okaże. dwa do dwóch. Rekord remisów w tym odcinku jest niesamowity. Teraz Stal Mielec. Nasz trzeci mecz, tym razem Ekstraklasa. Yamal zawodnikiem meczu, więc to cieszy, no ale to jest chyba trzeci zawodnik meczu dopiero dla Yamala, więc patrząc, to jest kwiecień, to nie jest dobry wynik. Teraz Lech Poznań. Przegrywamy. dwa do zera, więc no Lech, który był na pierwszym miejscu, prawdopodobnie ligę już sobie wygrał. Teraz Motor Lublin, Chodyna, więc to jest nasz zawodnik, już się nauczyłem na pamięć. On jest naprawdę chyba najlepszy i on i same, tak mi się przynajmniej wydaje. Chodyna jest, no dwóch zawodników się tych zawsze łapie w tej drużynie. Teraz Zagłębie Lubin, dwa do jednego, Chodyna znowu zawodnikiem meczu. Chodyna też w zespole tygodnia. Widzew Łódź kontra Lech, czy kontra Legia. trzy do dwóch, z Merlini z Lecha zawodnikiem, więc tutaj... Aha, czyli my już zakończyliśmy jakby ten sezon. Więc zobaczmy od samego początku na, na statystyki zawodników. Królem strzelców zostaje Merlini, dwadzieścia trzy gole. A czy w top dziesięć chociaż będzie Yamal? Grosicki, Bafłowski, Nunes dziewięć, Leiva, Chodyna dziewięć. Nie no tak, Chodyna ma dziewięć, to Yamala nie będzie na nawet top dwadzieścia pięć, ale może asyst chociaż dużo zrobił. Czy jest to możliwe? Czy tutaj chociaż top dwadzieścia pięć się zmieścił? No nie zmieścił się nawet tutaj, czyste konta to są bramkarze, no to też co innego. Najwięcej czerwonych kartek miał Alves, a żółtych najwięcej miał, no my nawet tutaj nigdzie za bardzo nie radzimy sobie tak jakoś, nie wiem, idealnie. No i Lech Poznań wygrywa ligę, punktów mają sześćdziesiąt jeden, na drugi... nie, my mamy sześćdziesiąt jeden, oni mają siedemdziesiąt osiem, Jagiellonia sześćdziesiąt cztery, Legia sześćdziesiąt jeden, szesnaście wygranych, aż trzynaście remisów, czyli najwięcej w całej lidze oraz pięć porażek, no i coś takiego daje nam No trzecie miejsce tylko, no niestety, Cracovia wygrywa puchar. No i zobaczmy sobie... No i chyba i tak gramy w europejskich pucharach z czymś takim. Dobra, zespół, statystyki, no i zobaczmy, tam było cztery na cztery wcześniej u Yamala, a teraz jest sześć na siedem w czterdziestu dwóch meczach. No nie jest to jakiś oszałamiający wi-, wynik, tym bardziej, że cena sześć siedemdziesiąt pięć, najwięcej same siedemnaście goli, tutaj nic z tego nie pobije, Chodyna dziewięć. No Yamal nie zaskoczył. Bardziej bym powiedział, że rozczarował w takiej lidze jak Ekstraklasa, no a może Ekstraklasa faktycznie jest taka ciężka, no nie wiemy. Więc co, no ja wam oczywiście bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, no i słyszymy się w kolejnych odcinkach na kanale, do usłyszenia i cześć!